Słuchajcie, bo ja tak tutaj na tych spotkaniach, na tych poczytankach opowiadam o sobie, no ale jakiś punkt zaczepienia trzeba mieć. Przede wszystkim właśnie dzielę się wiedzą i tak zwaną mądrością, którą wyniosłem ze swojego doświadczenia. Mówię o sobie, ale tak naprawdę my żyjemy, doświadczamy tak naprawdę w podobnym środowisku, tak? Mamy zbliżone warunki, zbliżoną budowę ciała, fizyczność, więc mamy też zbliżone i podobne problemy. Tak naprawdę wszyscy borykamy się z podobnymi mankamentami, więc te moje przechwalanki mądrości można adoptować do swojego życia, jak ktoś ma ochotę. Nie musicie się ze wszystkim zgadzać to, o czym tu mówię, ale fajnie jest posłuchać. Ja też często, teraz może mniej, ale kiedyś dużo słuchałem innych. No i wyłapywałem takie smaczki, z którymi, jak to się mówi, rezonowałem i uwsteczniałem je w swoim życiu. Bo to nie zawsze było tak, że ja miałem taką wiedzę. Żeby to nie wyglądało tak narcystycznie, że ja tutaj teraz robię z siebie nie wiadomo jakiego filozofa i coacha, czy coś w tym stylu. To nie o to chodzi. Ale trochę w swoim życiu stanów przeżyłem. Jak to się mówi, jak to ojciec Pio mówi i Wiesław za nim powtarza, Wiesław Matuch, że w życiu trzeba przejść wiele stanów, aby zrozumieć to życie. Więc wydaje mi się, że ja zrozumiałem i tą wiedzą właśnie dzielę się z wami teraz tu. Także ta wiedza, mimo tego, że ja opowiadam o sobie, ona dotyczy każdego z nas.
Nina. Tego w szkole ci nie powiedzą. Autor Maciej Balcewicz, wydawnictwo Indygo, rok wydania 2022, Poznań.